Przepiękna uroczystość Wielkiego Świętego. Obchodzimy dzisiaj uroczystość narodzin świętego Jana Chrzciciela i dostajemy słowo, myślę sobie, przecudnej urody, słowo, które oświetla nasze życie, które chce nas dzisiaj w tym Lectio Divina poprowadzić. Zapraszam Was, kochani, do tego, byśmy najpierw zaczęli to nasze Lectio Divina od wysłuchania tekstu świętego, bo przecież on najpełniej może dotykać i oświetlać nasze serce, wskazywać najwłaściwsze drogi w naszym życiu, a potem pochylimy się troszkę nad Lectio Divina, czyli uczynimy pewien komentarz po to, żeby nam pomógł wzrastać, by jeszcze lepiej rozumieć ten tekst, inaczej, by go po prostu przetrawić. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się razem z nią. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza, jednak matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali się więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili. A natychmiast otworzyły się jego usta. Język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. I padł strach na wszystkich ich sąsiadów w całej górskiej krainie Judei. Rozpo- rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kim będzie to dziecię, bo istotnie ręka pańska była z nim. Wszyscy się dziwili, pytali, kim będzie to dziecię, a kiedy czytamy ten tekst i pochylamy się nad nim, to jedna rzecz uderzyła mnie bardzo mocno, bo tak naprawdę w tym tekście jest niewiele o Janie Chrzcicielu. Od samego początku, od początku narodzin Jan żyje w duchu tego, co przepowiada. Mówi: przyszedłem po to, żeby być głosem wołającym na pustyni. Jan mówi, że jest tylko głosem, że zapowiada kogoś, kto jest od niego o wiele większy. Kiedy Jan spotka Pana Jezusa, mówi: muszę się umniejszać, żeby On wzrastał. Jan chciał być malutki przy, yy, przy osobie Pana Jezusa. I tego ducha pokory widać już w scenie narodzin świętego Jana Chrzciciela. Jan jest w ogóle niesamowitym świętym. Zobaczcie, że w roku liturgicznym aż dwa razy wspominamy postać świętego Jana. Przy jego narodzinach, to jest dzisiaj, i kiedy wspominamy jego męczeńską śmierć.
Mimo tego, że wspominamy go dwa razy, dzisiaj tak naprawdę ten tekst nie jest o Janie. Bardzo mało tutaj jest o Janie. Zobaczcie, mamy informację tylko o tym, że nadano mu imię, ale Jan jest w tym bardzo bierny. Wiemy o tym, że jest tam jego ojciec, jest tam jego matka. Jan ma zaledwie osiem dni, bo jest moment jego obrzezania, a więc nie dokonał jeszcze niczego wielkiego, jeszcze nikt o nim zupełnie niczego nie słyszy. A więc skoro ta Ewangelia nie jest o Janie, to o kim ta Ewangelia jest? Oczywiście Ewangelia jest zawsze o Panu Jezusie, jest zawsze o Panu Bogu. I chcemy ją w takim kluczu czytać, bo Jan od początku, od momentu swojego, swoich narodzin wskazuje nam na Baranka Bożego, wskazuje nam na Jezusa, wskazuje nam na Boga. I ta Ewangelia pokazuje, w jaki sposób Pan Bóg działa w naszym życiu. Spróbujmy się temu przyjrzeć, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. Otóż zobaczcie, ludzie się zaczęli dziwić, pytali, kim będzie to dziecię, ale nie dziwili się patrząc na te dziecię, ale dziwili się patrząc na wszystkie wydarzenia i okoliczności, które towarzyszyły temu momentowi, w którym Jan otrzymywał imię. Był moment, w którym wszyscy się cieszyli, ponieważ spełniała się obietnica. Elżbieta i Jan, którzy byli już starzy, otrzymali obiecane potomstwo. I teraz jest bardzo ważny moment, w którym przychodzi czas na to, żeby nadać synowi imię. Elżbieta nadaje imię, mówi: Jan będzie mu na imię. Ma takie w sercu rozeznanie, że będzie mu na imię Jan. I wszyscy są zdumieni, bo taki był zwyczaj, że zazwyczaj nadawano imiona, które były już gdzieś tam w rodzie. A więc chciano mu nadać imię Zachariasz, imię jego ojca. A Elżbieta mówi: nie, Jan będzie mu na imię. Więc wszyscy zdumieni pytają ojca, ale pytają go w sposób dość ciekawy. Pytają go w taki sposób, że Zachariasz bierze tabliczkę i na tej tabliczce pisze: Jan będzie mu na imię. Tak czytamy w przekładzie polskim, a dosłownie Jan mu, Zachariasz mówi tak: Jan jest mu na imię. Co to znaczy? To znaczy, kochani, że Zachariasz ma pewne rozeznanie w sercu. Skąd bierze się to rozeznanie w sercu Zachariasza? Dlaczego Zachariasz, kiedy mówi o imieniu swojego syna Jana, mówi to jako fakt oczywisty? Nie istnieją <laughs> fakty oczywiste, wszystkie są fakty oczywiste, tak? Mówi to jako, jako, jako oczywistość, nie? Skąd w nim się bierze to wielkie przekonanie, że Jan jest mu na imię? Otóż, i tutaj chcę zrobić dygresję do naszego życia, bo to jest bardzo ważne i to się bardzo odnosi do naszego życia, bo my możemy znaleźć się w skórze Zachariasza. Kim jest Zachariasz? Musimy troszkę zrozumieć kontekst. Cofamy się dziewięć miesięcy wcześniej do momentu poczęcia Jana Chrzciciela.
Zachariasz to jest kapłan, to jest człowiek wiary. To jest człowiek, który jest, myślę, w społeczeństwie też postrzegany jako człowiek Boga. Przychodzi do niego Pan Bóg. Co się dzieje? Bo Zachariasz przez całe swoje życie wyczekuje potomka. Zachariasz ma w sercu pragnienie potomstwa. On zapewne modlił się wiele razy do Pana Boga o potomstwo. I uwaga, przychodzi do niego Pan Bóg i mówi: Zachariaszu, obietnicę, daję ci obietnicę, daję ci potomka. I teraz wielu egzegetów porównuje ten tekst zwiastowania Zachariaszowi z tekstem ze zwiastowaniem Maryi, z taką jedną różnicą, że Maryja wierzy Panu Bogu, a Zachariasz nie wierzy. Uwaga, będąc kapłanem. Zachariasz, który był w świątyni, może jego, nie wiem, jeszcze ubrania pachniały kadzidłem, który modlił się nieustannie w świątyni, nie uwierzył Panu Bogu w to, że Pan Bóg jest mocny. Mimo tego, że wcześniej modlił się o potomka. Odwrotnie Maryja. Maryja, która była w swoim domu gdzieś na prowincji, ta czternastoletnia dziewczynka uwierzyła, że Bóg może być Bogiem potężnym. Jakie były konsekwencje tego, tej niewiary Zachariasza? Otóż taka była konsekwencja, że Pan Bóg pomyślał sobie tak: skoro jesteś kapłanem, który nie wierzy, to po co będziesz mówił? Nie masz nic do powiedzenia. Myślę, że to jest bardzo smutny obraz Zachariasza, kapłana, który nie wierzy. I rzeczywiście Zachariasz traci mowę i traci yy, słuch. Zachariasz nie słyszy i Zachariasz nie mówi. To są dla niego bardzo ważne, yy, ważny czas. To są rekolekcje. To jest czas łaski. Ale zobaczcie, co chcę podkreślić, bo w naszym życiu może być też tak, że my, którzy deklarujemy się jako ludzie wierzący, możemy mieć wątpliwości, że pewne rzeczy w naszym życiu, że Pan Bóg ich nie spełnia, że coś dzieje się nie tak, że przychodzi moment zwątpienia, trudu, że przychodzi moment niewiary. I czasami może być tak, że oby tak było w naszym życiu, żebyśmy się lepiej nie odzywali, żebyśmy pozostali cisi. To jest wielka łaska, to, że Pan Bóg zabrał mu y, mowę i że zabrał mu słuch, to była dla niego wielka łaska. Jaki pożytek z kapłana, który nie widzi, <laughs> lepiej niech siedzi gdzieś tam na boczku, niech się przygląda i niech nic nie mówi. Otóż, kochani, Zachariaszowi pozostał jeszcze jeden zmysł przynajmniej. Chodzi mi o zmysł wzroku. Dlaczego ten zmysł był taki ważny? Ponieważ okazuje się, że ten czas, w którym Zachariasz, można powiedzieć, że został przez Pana Boga w cudzysłowie okaleczony, ponieważ pozbawiony został słuchu i mowy, że to był czas niezwykłej łaski, to był czas rekolekcji przygotowanych mu przez Pana Boga. Po czym to poznać? Po dwóch rzeczach. Po pierwsze, zobaczcie, Pan Bóg nie odwołał y, obietnicy danej wcześniej Zachariaszowi. Pan Bóg jest wierny. Pan Bóg obiecuje i jest Bogiem wiernym do końca.
Pan Bóg działa pomimo naszej niewierności i czasami musi w naszym życiu coś pokrzyżować, czasami musi w naszym życiu tak zadziałać, aby stworzyć nam odpowiednie warunki, żebyśmy Mu uwierzyli. Bo co się dzieje potem? Zachariasz ma wzrok i on przez dziewięć miesięcy obserwuje, jak łono Elżbiety rośnie, czyli obserwuje, jak na jego oczach wypełnia się obietnica Boga. Kochani, czas, w którym nic nie mówimy, czas, w którym nic nie słyszymy, to jest duchowa pustynia. Zachariasz w swoim życiu przeżywa czas duchowej pustyni. Nie wiem, czyście w swoim życiu kiedykolwiek przeżywali czas duchowej pustyni. Czas, w którym nie włączacie telewizora, czas, w którym nie włączacie, nie wiem, mediów, w którym nie włączacie internetu, czegokolwiek, w którym nic nie mówicie. Staracie się ograniczyć też mowę. Czas dla Boga. Czas, w którym obserwujemy to, jak Pan Bóg działa w naszym życiu. Kochani, bo nam bardzo często to gdzieś ucieka. Jesteśmy bombardowani informacjami, także bardzo często nie widzimy, w jaki sposób Bóg wypełnia swoje obietnice w naszym życiu. Ja to widzę jako też spowiednik, jako kapłan. Wiele razy jest tak, że ludzie przychodzą czasami rzeczywiście z historiami połamanymi. Wierzcie mi, są trudne historie, ale kiedy zaczynają mi opowiadać swoją historię, to z tej drugiej strony kratek konfesjonału widzi się czasami zupełnie odwrotnie. Widzi się, jak Pan Bóg pisze przepiękną uwerturę na pięciolinii naszego ludzkiego życia. I człowiek zupełnie o tym nie wie, nie ma bladego pojęcia. Ale ten, kto siedzi in persona Christi, który ma możliwość z boku troszkę obserwować, właśnie mówię, obserwować, co dzieje się w życiu tego człowieka, może powiedzieć, dzieją się rzeczy wielkie. I ten czas dla Zachariasza był czasem niezwykłej łaski. Był czasem miłosierdzia. Miłosierdzia, bo Pan Bóg, pomimo jego niewierności, pomimo jego słabości, okazuje się być Bogiem wiernym. Okazuje się być Bogiem, który spełnia, wypełnia obietnice dane wcześniej Zachariaszowi. Dlatego Jan znaczy Pan daje. Pan jest miłosierny, można też w takim wolnym tłumaczeniu yy, tłumaczyć. Teraz rozumiemy, dlaczego ja, Zachariasz decyduje się nadać to imię swojemu dziecku. To nie jest tak, że to jest jakieś widzimisię. To jest coś, co bierze się z doświadczenia jego, z takiego wewnętrznego doświadczenia. On to przeżył. Przeżył to, że Bóg okazuje się wiernym, że Bóg jest tym, który błogosławi, który daje nam z miłosierdzia, który daje nam, ponieważ, ponieważ jest miłosierny. Nie dlatego, że Zachariasz był dobrym kapłanem, bo miał w swoim życiu moment niewiary, <laughs> okazał się absolutnie do niczego. Pan Bóg okazał się wiernym. Dlatego w momencie, kiedy Jan, y, Zachariasz zapisuje Jan mu, i tutaj jest, także w języku włoskim jest tak przetłumaczone, jest na imię, on ma taką pewność, że Bóg jest Bogiem miłosiernym, że Bóg jest Bogiem, który dotrzymuje słowa, że Bóg jest Bogiem łaskawym. On w tym imieniu mówi, kim jest Bóg. W imieniu Jana już jest zawarta definicja Boga. I to, w jaki sposób Zachariasz przeżywa Boga w tym czasie, kiedy wraz z Elżbietą oczekują na narodziny swojego syna Jana. Nadaje mu imię Jan. Jan mu jest na imię. To jest słowo, kochani, naprawdę niezwykłe. Zobaczcie, co dzieje się w momencie, kiedy Zachariasz zapisuje te słowa. Otwierają mu się usta. Dlaczego to jest ważny znak? Ponieważ zaczyna poprawnie mówić. To jest moment, w którym on może cokolwiek światu powiedzieć. Moment jego rekolekcji. Został dobrze przeżyty. Otworzył się na łaskę Boga. Obserwował z uwagą, co się dzieje i potem on wiedział, że to imię jest imieniem, które nadał Janowi sam Pan Bóg. I Zachariasz mówi, ja już nie dyskutuję, ja już niczego innego nie chcę tu zmieniać. Tak Pan Bóg powiedział i tak będzie. To jest imię dane przez Pana. To życie w Janie, to jest imię, to jest, to jest dane, to jest dar Boga. W tym imieniu mieści się definicja Boga. To jest, kochani, droga człowieka od niewiary do wiary. Życzę sobie i wam takiej wrażliwości, myślę takiej jak Zachariasz dzisiaj, bo przecież nieraz w naszym życiu zdarzają się momenty niewiary. Życzę wam tego, żebyście pozwolili się Panu Bogu poprowadzić, byście pobłogosławili Pana Boga wtedy, kiedy zabiera wam słuch i wtedy, kiedy zabiera wam mowę, kiedy po prostu czujecie, że nie macie nic do powiedzenia w tej sprawie. Czekajcie, bo przyjdzie moment błogosławiony, kiedy zaczniecie poprawnie mówić o Bogu. Wtedy Zachariaszowi otworzyły się usta. Wtedy jako kapłan mógł mówić prawdę dalej o Bogu. Tego doświadczenia Pana Boga, takiego Pana Boga z całego serca wam życzę i na ten wieczór błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.